Sponsorem serii Ferrari Transporter jest wydawnictwo fizi Publishing. Dzięki wielkie za zaufanie. Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead. Witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie transporter bolidów F jeden zespołu Ferrari z kolekcji fizi Publishing. A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera sto dwudziesty piąty numer kolekcji, a potem złożymy sobie tylne zawieszenie bolidu numer sześć. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer sto dwudziesty piąty zawiera belka z zawieszenia plastikowa, dolny wspornik zawieszenia plastikowy, górny wspornik zawieszenia plastikowy, tylne światło plastikowe, tylne opony gumowe, zewnętrzne elementy felg plastikowe, dwa elementy, dwa, dwie sztuki, wewnętrzne elementy felg dwa, dwie sztuki plastikowe, tylny hamulec tarczowy lewy plastikowy, tylny hamulec tarczowy prawy plastikowy, osłony obręczy dwie sztuki plastikowe, nakrętki tylnego koła dwie sztuki plastikowe, nowa kolumna kierownicy metalowa, nowa, nowy drążek kierowniczy plastikowy i trzy zestawy śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. Na samym początku robimy, e, pewną poprawkę, bo jak niektórzy mogą pamiętać, jest taki błąd, że jeśli skręcamy w tą stronę, to widzicie, kierownica reaguje odwrotnie, więc dostaliśmy teraz tak zwany <clears throat> zestaw naprawczy, e, żeby to, no właśnie, naprawić. Więc robimy to. Najpierw musimy odkręcić parę śrubek. Odkręcamy sobie tą i te dwie na początek. Mam nadzieję, że to są takie same śrubki, że nie muszę zapamiętywać, która była gdzie. Ale mimo wszystko postaram się zapamiętać. Okej, teraz się to odczepi, czy nie? Czy to jeszcze nie ten moment? Nie, no, odejdzie. O, cyk, cyryk. To możemy odłożyć chwilowo. Mm, i teraz odkręcamy sobie tutaj tą obejmę. Spokojnie, spokojnie. E, tutaj wyjmujemy tą kierownicę z tej kolumny. Mam nadzieję, że wyjdzie i nie złamie tego. Tak jest. Wymieniamy na nową. Czym się różni stara od nowej? Tutaj kształtem praktycznie są takie same, ale różnią się tutaj tym sworzniem, że mają w drugą stronę, e, jest to załamanie, więc tutaj ciach zmontujemy tak, że teraz powinno być tak i teraz jest do góry. Normalnie jak mieliśmy wcześniej zamontowane, to było w dół, teraz jest w górę.
Okej, następnie musimy wymienić drążek kierowniczy, więc kręcimy dalej. Kręcimy dalej. Musimy teraz wykręcić oj dużo śrubek, bo aż osiem musimy ich wykręcić. I teraz tak, jak tu się dostać do tych? Czy uda mi się, bo tu muszę te dwie wykręcić, te dwie, a tą, tą i te dwie. Zobaczmy, jak nam to wyjdzie. Wiecie, to chyba tylko i wyłącznie tutaj ten drążek kierowniczy odkręcę. Uda się? Cyk. Bo może to wystarczy. No wyłaź. Ty mi tutaj nie psuj felgi, tylko wyłaź. No nie. Mam ją. Mam ją. I co, wyciągnę teraz to, czy nie? Dobra, nie ryzykuję. Tą drugą też trzeba wykręcić niestety. Ściągamy. Drążek kierowniczy stary out i nowy na jego miejsce. Różnią się tak naprawdę, widzicie? To jest ten nowy. Więc ten out. No i teraz trzeba ponownie zamontować e, wszystkie elementy. Czyli to wraca. No, bardzo duże luzy tutaj są. Ale to dlatego, że jeszcze nie zamocowałem tego tak jak trzeba. O, teraz dopiero jest dociśnięte. Dokręcamy dalej. No niestety, ale nie służy to odkręcanie i przykręcanie tych elementów, bo wszystkie gwinty czuję, że przekręcam. Tu akurat nie. Ale tutaj te dwa poniżej chyba poprzekręcałem.
Tutaj też bardzo leciutko, bardzo miękko. Nie ruszam. Nie ruszam bardziej. Teraz drążek kierowniczy. I teraz jak sobie to przyłożymy. Co tam? No i teraz będzie skręcać w dobrą stronę, tylko że co z tego, skoro prawie w ogóle się nie porusza. O, w dupie z tym. No dobra, wracając. Umieszczamy z powrotem kolumnę kierownicy, która teoretycznie teraz jest dobrze spasowana, ale co z tego, skoro i tak zakres tego elementu jest naprawdę mikroskopijny i prawie w ogóle nie ma znaczenia. Po prostu skręcamy, co mieliśmy skręcić. Wszystko wraca na swoje miejsce, łącznie z górną częścią. Mhm. A mi strzeliło w nadgarstku. Strasznie się ślizgają te śrubki. Nie chcą się wkręcać w ogóle, że ta nie jest akurat od tego. Zaraz się okaże. Jedna jest prawie że identyczna. Albo prawie że, albo totalnie identyczna. O, teraz działa. Hm, dziwne. No dobra, yy, to już skręcone, więc możemy przejść do yy, części właściwej yy, dzisiejszego odcinka, czyli do tylnego zawieszenia. Bierzemy sobie dwa te elementy i będziemy sobie je jakoś łączyć. Tak i tak, czy nie tak? Tak, czy nie tak? Czy to tak powinno być? O, tak, teraz pasuje ładnie do siebie, czyli bierzemy ten element od tej strony, ten element od tej strony. Tutaj najbardziej, najlepiej się pokierować właśnie tymi miejscami montażowymi. Cyk, wszystko tutaj na siebie nachodzi, ładnie pasuje. Bierzemy sobie dwie śrubki C P i przykręcamy tutaj i tutaj. Tak, czy od drugiej strony? Od tej strony przykręcamy. I teraz sobie to odwracamy. Tak. I tutaj w tym miejscu kolejną śrubkę C P. Ok. Następnie tutaj na końcu montujemy sobie światło.
I montujemy belkę zawieszenia. I teraz jak tą belkę montujemy? Muszę się przyjrzeć. Ok, tutaj wkładamy to miejsce, nie tak, o, tak. Wkładamy, tutaj jest otwór na sworzeń. Może z dwóch stron od razu włożę. O. I teraz tam trzeba te sworznie. O, wchodzą nawet lekko. Z drugiej strony teraz. O, tak jest. Następnie montujemy sobie dwie, dwie felgi ze sobą. Oczywiście. Mhm. Łączymy taką z taką. Mamy dwa sworznie, dwa otwory. Otwory będziemy wkręcać tak, tak, dokładnie. Tutaj przypasowujemy się tymi wcięciami. Tak naprawdę. O, ciach. I teraz tutaj i tutaj przykręcamy sobie śrubkę G P razy dwa. Robimy to samo z drugą felgą. To są perfekcyjne śrubki. Wkręcają się bez żadnego problemu. Śrubokręt się po nich nie ślizga. Nie przeskakuje, świetne są. Nakładamy na nie opony. Jedne muszą mieć, tak jak mamy o tak felgę i tak felgę, to jedna musi mieć te ptaszki przy P i B, czyli na początku wyrazów, a drugie muszą mieć przy końcach wyrazów. Ok? Dobra, ja sobie te opony nagrzeję. Dobra, jest bardziej plastyczny. Więc to nie jest najprostsze na świecie, jak to ja mówię czasami. No tak, tylko co z tego, że wsadziłem felgę, jak teraz nie mogę jej. O, o, i wyfrunęła mi. No dobra, niestety tą brzydką stroną na zewnątrz mi wyszło. No trudno, więc trzeba będzie e, teraz tą stroną. No dobra.
I tu mamy tak. Czyli będziemy chcieli tak. Czyli wkładam najpierw tak. O, ta jest dużo bardziej miękka. Mogłem po prostu tamtą przytrzymać dłużej. Tak i... No to było bez problemu. No, dłużej przytrzymać przy suszarce i jest git, a nie to, co zrobiłem z tamtej, z tej strony i zniszczona opona. No niestety. Daleko nie zajedzie. <laughs> Dobra, jak już mamy to, jest odpowiednio? Tak, jest dobrze. Dobre kierunki są. Teraz do tego zawieszenia montujemy sobie, gdzie jest to światełko tutaj. Najpierw jeden hamulec i tutaj mamy właśnie swo-, nie sworzeń, tylko e, taką szczerbinkę, więc tak to montujemy, żeby zacisk hamulcowy był skierowany, że tak powiem, do dołu. Ok, bo gdybyście mieli tutaj ten i byście go zamontowali w odpowiedni sposób, to by był do góry, a my go chcemy z tej strony. Tak. Następnie na to nakładamy sobie oponę. Just like that. Cyk. Blokujemy to śrubką B P. Ok. Z drugiej strony hamulec, opona. Dosłownie troszkę luzuję, żeby to koło chociaż trochę się mogło ruszać. Zatykamy to dekielkami, wciskamy je mocno. O i o. Tak jest. Nakładamy na to dekielki. Tutaj tymi sworzniami dwoma w te dwa otworki. Ciśnięte. No i co? I na ten moment to by było na tyle. Tak właśnie się prezentuje tylne zawieszenie bolidu numer sześć. Wreszcie wracamy sobie do sagi z bolidami i prawdopodobnie sobie jednego na pewno skończymy. Więc to będzie już też taki fajny jedno takie ukończenie, bo jak na razie żadnego ukończenia takiego nie mamy, bo ani naczepa nie jest do końca zrobiona, ani bolid nie był skończony, ani ciągnik też nie był skończony, więc może wreszcie do tego dojdziemy. Na ten moment, no to jedyne, co mogę powiedzieć z tym zawieszeniem, to że trzeba te opony mocno nagrzać. Przy następnym, bo Tutaj jedną oponę nagrzałem tak, tak se po prostu. Myślałem, że to już wystarczy, że to jest maks, no i przez to ta opona jest lekko zniszczona. No ale drugą już dłużej przytrzymałem pod suszarką i ta już była naprawdę, jak widzieliście, do nałożenia bez problemu. Więc przy następnym bolidzie będę o tym pamiętać, żeby po prostu lepiej nagrzać oponę. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. A w następnym odcinku złożymy sobie spoiler bolidu numer sześć. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!